Funkcja kwadratowa. Jest to pierwsza lekcja dotycząca funkcji kwadratowej. Pojawiło się takie słowo jak definicja, więc na pewno pojawi się w tej lekcji definicja. Ta lekcja jest oparta na definicji i z tej definicji tak naprawdę wszystko wynika. Jedyną prostszą funkcją od funkcji kwadratowej jest funkcja liniowa, której wykresem jest prosta. Dlatego jest prostsza, ale jest naprawdę łatwiejsza funkcja liniowa. Funkcja kwadratowa jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ale to przez to, że jest duża ilość materiału, który trzeba sobie przyswoić, ale jeżeli będziemy tą wiedzę sobie powtarzali i nabywali ją krok po kroku według lekcji, które są ułożone właśnie w taki sposób, jak w tej playliście, to dojdziemy do takiego poziomu, że będziemy elegancko posługiwali się tymi wszystkimi zagadnieniami. Możemy sobie teraz przejść do definicji. Każdą funkcję, której wzór można zapisać w postaci y równa się ax kwadrat plus bx plus c. No, popatrzmy, jak to wygląda. To jest już jedna z postaci funkcji kwadratowej. Ona jest dokładniej omówiona również w kolejnej lekcji, która jest zatytułowana Postać ogólna funkcji kwadratowej. No i widzimy, co tutaj się dzieje. Mamy x kwadrat przemnożony przez jakąś liczbę, dodać bx przemnożony przez jakąś liczbę plus c. Co by się stało, gdybyśmy sobie to wymazali? Zostałby nam ten element i mielibyśmy zwykłą funkcję liniową. Stąd nazwa funkcja kwadratowa, że musi być ten czynnik x kwadrat. No i widzimy tutaj a, b i c są danymi liczbami rzeczywistymi, czyli tutaj będą po prostu stały jakiekolwiek liczby. Jakie? No rzeczywiste, czyli możemy sobie wstawić tutaj cokolwiek chcemy. Pierwiastek z 2, pi, ułamek, minus 3 na przykład, cokolwiek. No i tutaj dochodzi warunek, że a musi być różne od zera. No to już sobie powiedzieliśmy dlaczego, ponieważ gdy za a byśmy wstawili 0, to byśmy mieli 0 razy x kwadrat, a to da nam 0 i zostanie tylko ten czynnik. I mielibyśmy funkcję liniową, więc byłoby to bez sensu. No i każde wyrażenie, które możemy sprowadzić do takiej postaci, nazywamy funkcją kwadratową. No i popatrzmy. Mamy coś takiego, y równa się 3x kwadrat plus 2x plus 5. Czy to jest funkcja kwadratowa? No tak. Jakie są współczynniki? Współczynnik a wynosi 3, b wynosi 2, a c wynosi 5. No bo widzimy, x kwadrat jest przemnożone przez jakąś liczbę, nazwaliśmy ją literą a, czyli a jest równe 3. Liczba, która stoi przy x, była nazwana literą b, no i mamy tutaj 2. I ta liczba, która stoi bez żadnego x, to jest nasze c. Czy to jest funkcja kwadratowa? To jest również funkcja kwadratowa, gdzie a jest równe 1. No i jedziemy dalej.
Minus 3x kwadrat minus 7. A to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli minus 3. B wynosi 0, a c minus 7. Dlaczego b wynosi 0? Bo nie ma tutaj x-a. X razy 0 da 0, czyli nam zniknie i tego nie zapisujemy. A tutaj powyżej ile będzie wynosiło b? Również nie ma x-a, więc b wynosi 0. Ale napisałem pokracznie 0. A c też nie ma liczby samej bez x-a, czyli c równa się 0. Kolejny przykład. Y równa się 4x kwadrat plus 12. Tutaj troszeczkę nie było widać, co to jest. No i popatrzmy. A to jest to, co stoi przy x kwadrat. Mamy 4. B jest 0, a c 12. C to jest ten wyraz wolny, gdzie nie ma x-a. Tutaj również nie ma wyrażenia, w którym znajduje się x, więc b równa się 0. I tutaj mamy taki przykład, że a równa się 1, b równa się też 1 i c równa się 0. Dlaczego c równa się 0? Pewnie już znasz odpowiedź na to pytanie. C równa się 0, ponieważ nie ma tutaj wyrazu wolnego. B to jest 1, bo x jest przemnożony przez jedynkę. No i x kwadrat mamy 1x kwadrat jest przemnożony również przez jedynkę, więc mamy 1. I teraz pojawia się pytanie, czy to następne wyrażenie jest funkcją kwadratową. No musimy sprawdzić, czy możemy to zapisać w takiej postaci. Ax kwadrat plus bx plus c. I musimy sobie sprawdzić, czy da się to zapisać w takiej postaci. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. Na pewno już go znasz. Mamy x kwadrat plus 8x plus 16 minus 2. No ale 16 minus 2 da 4, więc mamy x kwadrat plus 8x plus 14. No i widzimy, że to również jest funkcja kwadratowa, bo możemy to wyrażenie sprowadzić sobie do takiej eleganckiej postaci. X kwadrat plus 8x plus 14, czyli dokładnie taką, jaką nam chodziło. Mamy x kwadrat przemnożony przez jakąś liczbę, przez 1. Mamy x przemnożonego przez jakąś liczbę przez 8 i mamy samą liczbę 14. Kolejny przykład. Czy to jest funkcja kwadratowa? Sprawdźmy. Pojawia się x do trzeciej, więc na pewno kilka osób odpowiedziałoby, że nie, to nie jest funkcja kwadratowa, bo znajduje się tutaj x do trzeciej. No ale zobaczmy, co otrzymamy po przekształceniu tego wyrażenia.
Mamy x do trzeciej, mamy x razy nawias, więc wymnażamy wszystko przez ten x. Minus x kwadrat razy x to jest minus x do trzeciej. Tutaj będziemy mieli plus 2x kwadrat, będziemy mieli minus x plus 3. No i co otrzymujemy? X do trzeciej minus x do trzeciej nam się skraca, redukuje i zostanie nam tylko takie wyrażenie. 2x kwadrat minus x plus 3. No i to jest funkcja kwadratowa, bo widzimy, że to wyrażenie sprowadziliśmy do takiej postaci, gdzie a równa się 2, x kwadrat jest przemnożony przez jakąś liczbę przez 2, b wynosi minus 1, bo to jest ta liczba, która stoi przy x, a c to 3. Jeszcze jeden przykład. Czy to jest funkcja kwadratowa? No musimy sprawdzić, czy da się to zapisać w postaci tego naszego wyrażenia. Jestem pewien, że to już stało się łatwe. Na pewno większość z osób, które oglądają tę lekcję, mogłaby sobie z tym poradzić i na pewno ty również sobie poradzisz. Wymnażamy po prostu dwa nawiasy. Mamy x kwadrat plus 3x minus x minus 3. Przemnażam każdy przez każdy. Cyk, cyk, cyk i cyk. Co otrzymuję? Mam x kwadrat plus 2x minus 3. No i otrzymałem takie wyrażenie, jakie bym chciał. A równa się 1, to jest to, przez co jest przemnożony x kwadrat, to co stoi przy x kwadrat. B to jest to, co stoi przy x, czyli 2. C to jest minus 3. I to jest ostatni przykład. Przećwiczymy to sobie jeszcze w kolejnej lekcji, gdzie będziemy omawiali postać ogólną. No ale postać ogólna to jest dokładnie taka, jaka występuje w definicji. No i możemy sobie sprawdzić, czy to jest naszą funkcją kwadratową. Musimy sobie po prostu to wyrażenie jakoś ładnie przekształcić. Tutaj mamy mnożenie przez nawias, to mnożymy. 2x razy 1 to 2x, 2x razy minus x to mamy minus 2x kwadrat. I tutaj mamy minus 2x plus 3. I czy to jest funkcja kwadratowa? Tak, to jest funkcja kwadratowa. Minus 2x kwadrat. Tutaj mamy 2x minus 2x to jest 0 plus 3. Czyli mamy wyrażenie takie, jakie byśmy chcieli. I to jest a równa się minus 2, b równa się 0, c równa się 3. No ale mieliśmy tutaj same przykłady, gdzie były to funkcje kwadratowe. Może zrobimy sobie jeden taki, gdzie nie otrzymamy funkcji kwadratowej. Postaram się coś takiego wymyśleć. No niech to będzie x. Tutaj x kwadrat dodać 1 minus x Do drugiej plus 2. No i sprawdźmy, czy to jest funkcja kwadratowa. Musimy to sobie przekształcić i zobaczyć, jak będzie wyglądała nasza postać po przekształceniu. X razy x kwadrat to x do trzeciej, x razy 1 to x, minus x kwadrat plus 2. No i widzimy, że występuje x kwadrat, widzimy, że występuje x i występuje 2. No ale to nie jest ta postać, bo w tej definicji, którą mieliśmy tutaj u góry, nigdzie nie pojawia się ten czynnik z x do trzeciej. A tutaj, w tym przykładzie, mamy x do trzeciej jeszcze, więc ten czynnik sprawia, że to nie jest funkcja kwadratowa. Gdyby tego nie było, to by była funkcja kwadratowa, no ale mamy jeszcze x do trzeciej, więc wniosek jest taki, że to nie jest funkcja kwadratowa. Funkcja kwadratowa. Kwadratowa. I mieliśmy w tej lekcji taki przykład, gdzie występował taki jednomian x do trzeciej, ale po przekształceniu otrzymaliśmy taką postać, jaką mieliśmy w definicji, więc jeżeli występuje x do trzeciej, to nie możemy odpowiadać od razu, że to nie jest funkcja kwadratowa, bo mamy x do trzeciej, tylko musimy sobie całe wyrażenie przekształcić i sprawdzić, czy otrzymujemy właśnie taką postać, że do liczby dodajemy x z jakąś liczbą i x kwadrat z jakąś liczbą. Jeżeli nie ma tego x kwadrat, to byłaby funkcja liniowa, tak? No na przykład taki, może jeszcze taką funkcję będziemy mieli x razy x plus 2 minus x kwadrat plus x. I czy to jest funkcja kwadratowa? No musimy sobie to przemnożyć. X razy x to jest x kwadrat plus 2x minus x kwadrat plus x. No i widzimy, że x kwadrat i x kwadrat nam się skrócą, 2x plus x to jest 3x. I otrzymujemy funkcję liniową, bo nie mamy tu x kwadrat, tak? Bo w definicji a nie mogło być 0, czyli to, co stoi przy x kwadrat. Czyli zawsze musi być ten czynnik x kwadrat. No i zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie będziemy omawiali sobie postać ogólną. Postać ogólna to jest dokładnie taka sama jak w definicji, czyli ta. Po prostu podamy sobie kilka przykładów, troszeczkę trudniejszych, gdzie a, b i c to będą takie dziwne liczby. Powypisujemy sobie te współczynniki, bo te współczynniki a, b i c są najważniejsze w tej postaci. Z nich będziemy wyciągali mnóstwo informacji. Oj, tutaj zrobiłem kropkę przy i, <laughs> a chciałem przy b. A, b i c to są najważniejsze współczynniki. Je będziemy wykorzystywali do różnych obliczeń, na przykład do miejsc zerowych i po prostu trzeba będzie umieć dobrze je wypisać. Także zachęcam do kolejnej lekcji.